Dzień dobry, witajcie moi drodzy na moim kanale. Dzisiaj przyszłam do Was z Denko, tym razem kolorówka, czyli kosmetyki, które kupiłam i zużyłam. Czy mogę Wam coś polecić? To się okaże oczywiście. Jeżeli Was to interesuje, to oczywiście zostańcie ze mną. Zacznę od oczu. Tu mam taki cień w kremie od Eveline Cosmetics. Jeszcze go trochę tam jest, ale niestety już tak zastygł, <laughs> że już nic się nie dało z nim zrobić. Metallic Cream Eyeshadow. Ja je uwielbiam zwłaszcza w upały, dlatego że one są zastygające. Ja miałam dwa kolorki z tej serii. Ten jest bardziej rose goldowy, ale miałam jeszcze taki złoty. Nie wiem, być może jeszcze gdzieś leży <laughs> nie w zbiorach, więc muszę zobaczyć, czy on się jeszcze nadaje do użytku. W każdym bądź razie te właśnie cienie metaliczne, takie w kremie, były bardzo dobre. One służyły mi często jako cień nałożony na powiekę, ale także jako baza pod inne cienie. Bardzo dobrze mi się spisały, tak dlatego, że jak mówię, one były zastygające. Szczególnie uwielbiałam je nakładać upały, wtedy, kiedy człowiek się najwięcej pocił, bo one mi się ani nie rolowały, ani mi się nie zbierały w kącikach, więc naprawdę były bardzo dobre. Jeżeli lubicie tego typu cienie, rewelacyjnie się blendowały, nie było z nimi żadnego problemu, także polecam Wam bardzo serdecznie. Następnie zacznę od moich eyelinerów. To był mój ulubiony eyeliner, Million Dollar Black Eyeliner od Wibo. Ten eyeliner, on był rewelacyjny. On był bardzo czarny, to po pierwsze. Po drugie, on po takich błyszczących cieniach, które na przykład dzisiaj mam na powiece, czy po turbopigmentach sunął rewelacyjnie. Nie było dla niego żadnej przeszkody. On rewelacyjnie mi się spisywał. Bardzo ładnie podkreślał moją powiekę. Robił rewelacyjne kreseczki, dlatego że to był pędzelek, taki bardzo precyzyjny pędzelek, cieniutki. Rewelacyjnie mi się sprawdzał i na pewno jeżeli go jeszcze gdzieś zobaczę, chociaż ostatnio patrzyłam, niestety nie było go, więc jeżeli tylko go zobaczę, to na pewno kupię. Także bardzo Wam polecam. Drugi eyeliner, Million Dollar Brown Eyeliner od Wibo, on jest z tej samej serii co ten brokatowy. Kupiłam przez przypadek właściwie, dlatego że chciałam kupić czarny, a kupiłam brązowy, ale jak się okazało, do dziennych makijaży bardzo dobrze mi się sprawdzał. Robił rewelacyjne kreseczki, dlatego że on miał też pędzelek. Bardzo ładnie sunął po powiece, nie było problemu, także bardzo dobrze mi się spisywał i na pewno jeżeli jeszcze go gdzieś zobaczę, to go kupię. Następny eyeliner, tym razem od Eveline Cosmetics, Precise Blush Liner, nie spisał mi się dobrze. On na matowych cieniach sunął rewelacyjnie, natomiast na turbopigmentach czy na takich błyszczących cieniach to już nie spisywał mi się, robił mi prześwity, jakieś dziury.
Także bardzo ciężko mi było się nim posługiwać. Nie wiem, dlaczego wszyscy piali z zachwytu nad nim. Mi się on po prostu nie spisywał, więc no, nie polecam go. Przyszła pora na tusze do rzęs. Tu mam takie serum do rzęs od Eveline Cosmetics Advanced Volumiere Bio Restore Complex. Skoncentrowane serum do rzęs 3 w 1. Niestety ono mi się nie sprawdzało. Ono mi tylko zagęszczało trochę te rzęsy, ale ani mi ich nie wydłużyło, ani nie zagęściło, <laughs> więc kompletnie mi się to nie sprawdzało, więc na pewno już z tej serii nie sięgnę. Także nie polecam. Tusz od Rimmela Wonderful się nie sprawdził. Szczoteczka jest niby fajna, ona jest naturalna, bardzo duża w stosunku do takich silikonowych szczoteczek, które ja lubię, ale ona w ogóle nie nanosiła mi tego tuszu na rzęsy. Przepraszam Was za głos, ale już dużo mówię i niestety <laughs> na chrypkę jakoś złapałam. Myślałam, że mi zrobi naprawdę jakieś spektakularne rzęsy, ale nic z tego, także nie polecam. No i tu mam dwie takie same, więc <laughs> jedną odłożę. To jest maskara z Lovely Curling Pop Up Mascara. Bardzo dobra. Właśnie z taką silikonową szczoteczką, która jest wygięta. On bardzo ładnie podnosi rzęsy. Teraz mam inną z Miss Sporty, ale nie jestem z nią tak zadowolona. Ona też ma bardzo podobną szczoteczkę, ale to nie jest to samo. Natomiast ta z Lovely bardzo mi się dobrze spisywała. Podnosił trochę moje rzęsy, bo może nie tyle podkręcał, co podnosił. A ja mam takie rzęsy spadające w dół, więc podnosił to już jest dużo. Ale też się lekko podkręcał, więc naprawdę bardzo dobrze mi się spisywał. Nie robił mi jakiejś pandy pod oczami, więc naprawdę bardzo dobry i na pewno jeszcze po niego sięgnę. Teraz przejdę do podkładów do twarzy. Chyba najstarszy podkład, który w końcu zużyłam, to jest ten od Bourjois Healthy Mix. To jest właściwie krem BB. On jest z takim kompleksem anti-age, kompleksem witaminowym. Nie wiem, czy ja miałam takie wadliwe opakowanie, że on ciągle musiał stać tak, bo ciągle mi się wylewał ten podkład z tego opakowania. Był zalany w środku, korek tak samo zresztą widać. On się po prostu strasznie wylewał, nie wiem dlaczego. Czy tylko ja miałam taki wadliwy egzemplarz, czy on tak tu ma? Napiszcie mi, bo bardzo jestem <laughs> ciekawa. Bardzo fajny, leciutki podkład, średnio kryjący, bo raczej nie mocno. Ładnie wyrównywał kolor skóry, także bardzo byłam z niego zadowolona, no tylko tyle, że pechowe opakowanie. Drugi podkład, który bardzo lubiłam, Selfie Time od Eveline Cosmetics. I tutaj producent pisze, że kryjący, nawilżający podkład i korektor 2 w 1. Następny podkład, który sobie ceniłam, to jest Radiant Lift od Max Factora. Był bardzo dobry, zawierał SPF 30, więc naprawdę na co dzień był rewelacyjny. Był bardzo mocno kryjący. I on był stosunkowo bardzo jasny dla mnie, więc ja go mieszałam z różnymi innymi podkładami. Naprawdę spisywał mi się świetnie, nie wysuszał mojej skóry, także naprawdę byłam bardzo z niego zadowolona i pewnie znowu po niego sięgnę. Jak będzie gdzieś na promocji, to go kupię, bo naprawdę był bardzo dobry. Jeszcze jeden podkład, który bardzo dobrze mi się sprawdził, to jest Bielenda Makeup Academy, płynny fluid z witaminami C i E. Bardzo leciutki. On był taki średnio kryjący. Naprawdę bardzo dobrze mi się sprawdzał. Używałam go na co dzień do pracy, także naprawdę rewelacyjnie mi się sprawdzał. Także polecam. Teraz przejdę do korektorów. Pierwszy to oczywiście mój ulubiony cushion od Wibo. To jest taka moja baza pod cienie. Na tym korektorze cienie się świetnie blendują. Ja go nie używam pod oczy, ja go używam właśnie na powieki. Ktoś może się zdziwić, no bo korektor, no ale tak dla mnie to jest taka baza właśnie pod cienie. Bardzo dobrze się na niej właśnie blendują cienie, bardzo dobrze się przyklejają, on jest zastygający, także dla mnie jest rewelacyjny. Także sami wiecie, że ja go używam non-stop i jak tylko widzę, że mi się kończy, to kupuję nowe, więc naprawdę bardzo dobry korektor. Następny korektor to jest Eveline Cosmetics Art Scenic. To jest korektor taki kryjąco rozświetlający. On zawiera w sobie ekstrakt z biokompleksem. Bardzo lubię ten korektor, dlatego że on jest bardzo leciutki. Ma słabe krycie, <laughs> ale coś za coś. Ale jest bardzo delikatny, jest taki niewchodzący w załamania skóry, nie podkreśla zmarszczek i naprawdę jest bardzo dobry. Ostatnio go w ogóle nie widziałam. Nie wiem, czy może już są wycofane, ale mi się naprawdę sprawdzał. Kryjący nie był za bardzo, ale rozświetlający tak, więc naprawdę bardzo fajny korektor. Natomiast bardziej kryjącym był właśnie ten korektor, też od Eveline Cosmetics, Liquid Camouflage. No to już jak sama nazwa mówi, kamuflaż, czyli kamufluje różne niedoskonałości. Bardzo dobrze mi się sprawdzał i naprawdę polecam go serdecznie. Znowu korektor bardzo kryjący, też Liquid Camouflage, tym razem od Lovely. Bardzo dobry korektor z takim jumbo aplikatorem. Bardzo mi się dobrze sprawdzał. Naprawdę był dobry, był kryjący, ładnie się rozblendowywał. Także ja po prostu już miałam kilka w różnych odcieniach tych wersji z tym jumbo aplikatorem. Także on naprawdę mi się dobrze sprawdzał. Nie jest drogi, więc polecam. Jeden z ulubionych korektorów od Lovely, No More Dark Circles. Naprawdę bardzo fajny korektor, kryjący i to mocno. Ładnie się rozblendowywał, nie zbierał się w załamaniach. Na tym korektorze nie odbijał się tusz. I ja mam następne już opakowanie, także bez przerwy, jak tylko widzę, to go kupuję. Polecam. Korektor chyba już bardzo stareńki. <laughs> Miss Sporty Perfect Stay, który kupiłam w ciemniejszym odcieniu, żeby nakładać jako kremowy bronzer. No, on mi się przez jakiś czas sprawdza, natomiast później już zrobił się dla mnie jakiś za jasny. <laughs> Bardzo fajna konsystencja, taka kremowa. Ładnie się rozblendowywał, także naprawdę polecam. No i ostatni korektor, którego nie <laughs> polecam, bo przynajmniej on mi się nie sprawdził, to jest Eveline Cosmetics Magical Perfection. Wszyscy piali z zachwytu nad tym korektorem, natomiast jak ja go użyłam pod oczy, to po pierwsze wysuszał mi tą strefę, a po drugie podkreślał jakieś takie właśnie załamania, zbierał się w załamaniach skóry, więc go nie polecam.
No i teraz kosmetyki, które używam do brwi. Full Precision Brow Pencil, kredka od Lovely. Bardzo fajna kredeczka, naprawdę precyzyjna, z cieniusieńkim rysikiem, wykręcana, więc nie musiałam temperować. Z drugiej strony miała grzebyk, ale dosyć szybko się zużywała. Teraz przeszłam na cienie i cieniami podkreślam moje brwi, ale ta kredka mi się bardzo dobrze sprawdzała, także polecam. No i żel do brwi, który kiedyś, kiedyś mi się sprawdzał. Teraz już wolę ten od Eveline, Eyebrow Fixer od Wibo. On mi się sprawdzał, nie utrwala jakoś mocno tych brwi, ale już pewnie już po niego nie sięgnę. Teraz mam tu bronzer, który uwielbiałam. To jest Sun Bronze Powder od Bell. Ja go kupiłam w Biedronce. Po jednej stronie miał ciemniejszy ten puder, po drugiej jaśniejszy. Ja przeważnie jego mieszałam, więc taka mleczna czekolada. W zależności od tego, czy byłam bardziej opalona, czy mniej opalona, to sobie dozowałam tyle, ile potrzebowałam. Czy tego ciemniejszego więcej, czy tego jaśniejszego więcej. Naprawdę przepiękny kolor, matowy. Bardzo ładnie się nakładał ten bronzer. Naprawdę był dla mnie rewelacyjny i bardzo żałuję, że go nie ma. Teraz przechodzę do ust. Ja oczywiście czego najwięcej zużyłam, to konturówki. Tu mam od Wibo Million Dollar Matte Liner, to o którym wspominam często. Ja mam je, tak jak widzicie, trzy w różnych kolorach. Tu mam piątkę i szóstkę, a tu mam jedyneczkę. Ja je uwielbiałam, te konturówki, dlatego że one były zastygające. One mi się rewelacyjnie sprawdzały, do różnych szminek używałam. Że naprawdę rewelacyjne. Jeżeli tylko gdzieś jeszcze zobaczę, to je kupię. Następna konturówka, a tym razem od Bell Hypoallergenic. Kiedyś w jakimś Rossmannie była taka szafa z Bell Hypoallergenic i pamiętam, że kupowałam różne rzeczy. Longwear, Lip Pencil, bardzo dobra konturówka, niestety nie zastygająca, ale naprawdę bardzo mi się spisywała. Piękny kolor miała i ona była taka jedna z ciemniejszych. Polecam, by była bardzo dobra. No i zostały mi ostatnie już produkty. Eveline Aqua Miracle. Niestety <laughs> dla mnie to była plujka. Ten atomizer to był paskudny. Robił takie plamy mi na twarzy. Te krople to były takie olbrzymie. Sama mgiełka do twarzy ani nie dawała mi takiego nawilżenia, jakiego bym chciała. Także naprawdę nie polecam. I już ostatnia rzecz, mgiełka do twarzy też od Bielendy Magic Water. Ja miałam je chyba w trzech odcieniach. One bardzo fajnie nawilżały twarz, natomiast niepotrzebnie miały dużo brokatu, niepotrzebnie zupełnie. To miała być mgiełka rozświetlająca, ale nie brokatem, ten brokat było widać. Na początku jeszcze używałam je tak, że tu spryskiwałam twarz na koniec makijażu, ale później zaczęłam używać ją pod makijaż. W ten sposób ukryłam ten brokat cały pod podkładem, nie było już tego tak widać, a już na koniec makijażu używam innych mgiełek, które nie zawierały w sobie brokatu.
Także to wszystko już, moi drodzy. Trochę mi się tych kosmetyków zużytych naskładało. No oczywiście to, co zużywam, nadal będę odkładać, żeby dla Was robić denko, bo wiem, że niektórzy na to czekają. Dziękuję Wam za dzisiaj. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do miłego. Pa!